Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z kolejnym filmem i tym razem będzie to book haul. Wiem, że parę osób czekało tutaj na book haul, bo no chyba dawno nie było, z tego, co mi się wydaje. Ja tutaj książek nie mam za dużo, bo jest ich raz, dwa, trzy, pięć, tak? Tak, pięć. Jest ich tylko pięć, ale cóż, stwierdziłam, że zrobię Wam taki mały book haul z książek, które ostatnio udało mi się zakupić. Jak już mówiłam, nie jest to duży book haul, ale tak, no to co, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Dobrze, pierwszą książką, jaką tutaj mam, jest to książka The Intergames, moi drodzy. W końcu to kupiłam to. I I'm so exciting. Naprawdę, bo mam nadzieję, że mnie wciągnie, bo podobno jest to jedna z lepszych książek, dzięki którym można na przykład, no wiecie, że dużo osób ją po prostu poleca, najlepsza jest, jedną z lepszych jest dla osób polecających na TikToku, na zastój czytelniczy. Ja nie mam zastoju czytelniczego, ale no wiecie, po prostu chciałabym to sobie przeczytać, bo nie mogę się naprawdę doczekać i szczerze przewiduję to jako mojego faworyta. Mam przynajmniej taką nadzieję, że akurat tak się uda, że będzie to on jednym z moich ulubionych książek i no, nie mogę się doczekać i szybciutko o fabule. Mamy tutaj dziewczynę Avery. Mamy tutaj dziewczynę Avery, która jej marzeniem jest tylko przetrwać szkołę, ale wszystko się w jej życiu zmienia, kiedy umiera znany miliarder i następnie się okazuje, że Avery była jego wnuczką, a cały majątek, który on miał, nie dał swoim czterem wnukom, tylko jej, była ona po prostu, powiedzmy, rodzinną zagadką, o której nikt nie wiedział. I przyjeżdża do domu, ma nowych czterech braci i zostaje może wrzucona w bardzo niebezpieczny pojedynek, w niebezpieczną grę. Coś takiego, tak, w niebezpieczną grę. No ja się tego naprawdę nie mogę doczekać, bo wiele osób to porównuje do Rodziny Monet, ale ja bym nie powiedziała, że to jest coś podobnego do Rodziny Monet. Może momentami, ale z tego, co mi się wydaje, ta książka została napisana w 2020. A pierwszy tom Rodziny Monet? Nie wiem, ale nie wydaje mi się, żeby Weronika Anna Marczak mogła trochę sobie dawać przykład z tej książki, chociaż tutaj I don't know, ale nie, moim zdaniem tylko co tutaj łączy te dwie książki, to Fortuna i bracia i nic więcej. I mam nadzieję, że się oczywiście nie mylę, bo jeśli mi się nie spodoba, to może jednak będzie miała coś takiego, że faktycznie Rodzina Monet, ale no mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że po prostu spodoba mi się strasznie, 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 bo chyba nie widziałam osoby, która szczerze by tego nie lubiła, więc no bardzo się po prostu nie mogę doczekać, aż wezmę to w moje łapki i przeczytam, bo No już za niedługo, już za niedługo. Kolejną książką jest książka, którą kupiłam wczoraj w Biedronce, bo guys, jakie wczoraj były super książki w Biedronce? Było na przykład It Ends With Us, było na przykład ten drugi od księcia Harry'ego, był na przykład jeszcze Baśniobór, był Slamlet, Slamet? Slamlet? Ja mówię Slamlet. A jeszcze łącznie z nimi był na przykład Mężczyzna imieniem Uwe, którego ja kupiłam. O, był jeszcze Lore, którego ja prawie kupiłam, naprawdę. Mężczyzna imieniem Uwe. Tutaj właśnie bym chciała powiedzieć, bo ostatnio jedna dziewczyna mi poprawiła, bo chyba wam powiedziałam niechcący, że mam ochotę ostatnio na smut, a smut każdy wie, co to jest. Smut to jest erotyk. I tutaj ja nie chciałam mówić, że to jest erotyk, tylko chciałam powiedzieć, że, znaczy myślałam pod względem smutu, w tym sensie, że no wiecie, coś smutnego do przeczytania, jest smut jako erotyk, więc tutaj bardzo Was przepraszam, ja nie miałam tego na myśli, po prostu nie wiedziałam jeszcze wtedy, ale wiecie, z każdym dniem moja ścieżka książkowa coraz bardziej się rozwija, dlatego chciałam Wam tylko powiedzieć, że wtedy nie myślałam, żeby przeczytać jakiegoś erotyka, tylko coś smutnego i mam nadzieję właśnie, że Mężczyzna imieniem Uwe będzie taką książką. Mamy tutaj ogólnie właśnie historię naszego Uwego, który jest starszym panem, on mieszka gdzieś tam w mieście i wiecie, on nie potrafi żyć po śmierci jego ukochanej. I ja tutaj jak coś nikomu nie spoileruję, bo wszystko jest w opisie. Nie potrafi on żyć po śmierci ukochanej i chce on się po prostu zabić, chce mieć dość, chce znowu żyć z ukochaną, ale niestety na jego drogę <laughs> przychodzi pewien człowiek, który nie potrafi dobrze dojść z drabiny, żeby z niej nie spadł i tak dalej. No i ten Uwe jeszcze ma przed sobą bardzo wiele przygód. Mam nadzieję, że ta książka pod koniec wyciśnie ze mnie łzy, bo no niestety chyba wiem, co się stanie pod koniec, ale nie jestem pewna, bo niechcący przeczytałam ostatnie słowo. Jakby o to na samych tyłach. Nieważne. Bo po prostu chcę płakać, bo u mnie najlepiej jak się płacze, to z litości do osób. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale już więcej nie umiem, bo nie chcę nikomu zaspoilerować. I mam nadzieję, bo wiem, że wiele, wiele, wiele osób to poleca i wiele, wiele osób na tym płakało. Mam nadzieję, że ja też będę z tych osób i mam nadzieję, że ta książka również się może stać moim faworytem. I bardzo bym chciała też oglądać film kiedyś, bo jest to Mężczyzna imieniem Otto, ale właśnie nie wiem z tym filmem. Mówię wam, że chcę przeczytać, ale nie wiem. Oglądać właśnie, ale nie wiem. <laughs> Ponieważ słyszałam, że film jest słaby, ale z książką po prostu się nie mogę doczekać i też jest ona na mój najbliższy czas. Pierwszy tom serii Niefortunnych Zdarzeń. Kupiłam go. Yeah. <laughs> Kupiłam pierwszy tom serii Niefortunnych Zdarzeń i <clears throat> szczerze Wam powiem, że ja jakoś na sam początek, mimo że jak zaksiążkowane, polecały zawsze, polecały zawsze i mówiły, że świetne. Mnie jakoś do tego nigdy nie zachęciło mnie po prostu, bo no nie wiem, też chyba nie nakłaniało mnie to zbyt szczególnie jeszcze to, że no wydania były ciężko dostępne, to tym bardziej, ale jak się dowiedziałam, że <clears throat> jak wydawnictwo wydaje jakby nowe okładki i że te książki będą dostępne, to stwierdziłam, że zakupię. Czemu nie? Jest to seria dziecięca, ja tą książkę już zaczęłam wczoraj, ale i mam nadzieję, że dzisiaj skończę. Mimo że mam trochę nauki, bo muszę się nauczyć na biologię, na matematykę i muszę jeszcze nauczyć się wiersza. I'm so sorry za ten palec. Nie miało to tak wyglądać. Jeszcze się muszę nauczyć wiersza na polski, więc <laughs> zobaczymy. Ale tak, mam nadzieję, że to dzisiaj skończę, bo jestem na stronie 108 i o fabule. Mamy tutaj bardzo, ale to bardzo przykrą historię, ponieważ trójka dzieci, Wioletka, Słoneczko oraz no chyba tutaj nie piszę, ale nie mogę bez problemu zapamiętać imienia tego chłopczyka, ale wiecie, chodzi mi o tego tutaj. No, mają oni bardzo przykrą historię, ponieważ ich rodzice, kiedy się zaczyna książka, dowiadują się, że umarli w pożarze i niestety nie mają nikogo z jakichś bardzo bliskich krewnych przy sobie, ale dowiadują się, że jest pewien hrabia Olaf, który jest aktorem oraz ich bardzo, ale to bardzo dalekim krewnym, ale który mieszka w tym samym mieście. Dlatego oni przyjeżdżają do tego hrabiego. Oczywiście dzieci dostały bardzo duży majątek w spadku po rodzicach, ale niestety nie mogą go używać ani odebrać, póki Wioletka, czyli najstarsza z rodzeństwa, nie skończy 18 lat, a tam dzieje się pewna rzecz, która będzie już chyba główną fabułą przez wszystkie tomy. Ja nie chcę nic na razie mówić o tej książce, bo dostaniecie wszystko albo na moim poście na Instagramie, albo w podsumowaniu miesiąca, więc zostawię swoją jeszcze opinię dla siebie na razie, ale no nie mogę się po prostu czekać, bo to jest seria dziecięca, ja wiem, że mi się to będzie czytało bardzo szybko. Chciałabym sobie jeszcze dwa lub jeden tom, Chciałabym jeszcze drugi lub trzeci tom lub obydwa jeszcze sobie zakupić w tym miesiącu. I teraz przechodzimy do książek, których akurat nie kupiłam w tym miesiącu, ale dostałam je od mamy, ponieważ ona w szafie miała dużo książek, które czytała, jak była młodsza. I właśnie tutaj bym Wam chciała pokazać Księżyc w Nowiu. Oh no, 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 mam 5%. No, guys, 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 guys. Żeby mi się telefon zaraz nie rozładował. Więc zaraz chyba musimy już lecieć szybciutko. Księżyc w Nowiu. Jest to kolejny tom Zmierzchu. Ja, jak dobrze możecie wiedzieć, pierwszego tomu Zmierzchu nie czytałam. Mimo to też mam go na swojej półce, a stwierdziłam, że no kurczę, chcę po prostu mieć już jak coś... O, zakładka! Taka sama jest chyba w pierwszym tomie, ale no, nikt nie pytał. <laughs> Właśnie są to te wydania okładkowe z postaciami na okładce. Ja nie wiem, czy one są już dostępne, bo na pewno wiem, że są właśnie o te, ale czy są te o te, już nie wiem, ale po prostu no chcę mieć już większość tomów przy sobie. Zmierzch jest drugim tomem naszej głównej historii. U mnie to ze Zmierzchem jest naprawdę bardzo różnie, bo powiem tak, oglądałam niektóre tomy Zmierzchu, nie wszystkie, ale niektóre, tak, nie wiem, pierwsze i dwa ostatnie oglądałam, a z książek nie czytałam nic. Ale o pierwszym tomie fabule mamy Bellę, która się przeprowadza się z słonecznych plaż i z miejsc, w których bez przerwy świeci słońce, do pochmurniałego, bez przerwy deszczowego miasta. Idzie tam do oczywiście szkoły, <laughs> idzie oczywiście do szkoły, gdzie poznaje Edwarda, który okazuje się osobą, o której Bella nie miała pojęcia istnienia i jest tam wątek romantyczny. <laughs> Nikt się nie spodziewał. Znaczy jakby ogólnie Zmierzch się opiera na wątku romantycznym, tak? Po prostu nie mogę się doczekać i może nie, że nie mogę się doczekać, ale po prostu chcę to mieć przy sobie. I kolejna książka, którą również dała mi mama, a którą akurat głównie się zainteresowałam również, jest to książka To ja Malala. Wiem, że tytuł trochę i okładka mogą trochę nie zachęcać, ale powiem Wam, że jest to naprawdę interesująca historia, ponieważ jest to o dziewczynie, która w której mieście zaczęli władnąć talibowie i dziewczyna w wieku 15 lat musiała za to zapłacić prawie najważniejszą cenę.
Nie <laughs> pamiętam teraz dokładnie, o czym to jest, ale wiem, że to jest reportaż o bardzo, ale to bardzo ważnej dziewczynie w naszej kulturze ogólnie. O, jak ładnie mi się łączy z koszuleczką. W naszej kulturze i ogólnie bardzo ważnej dziewczynie. Mam nadzieję, że się za to za niedługo zabiorę, bo no jestem bardzo ciekawa przygody Malali. I mam nadzieję, że tak jeszcze w obrębie 3 miesięcy się za to zabiorę. Oczywiście to nie jest książka świetnego stanu, bo ona jest brudna oczywiście. No bo moja mama ją miała, jak była młoda, więc ona nie jest świetna, ale ważne, że jest, ponieważ ani nie ma grzbietu złamanego, ani nic i jest po prostu dobrze, że jest. Dobrze, że jest. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Wiem, że nie był za długi, ale cóż, czasami tak bywa. Dajcie koniecznie znać, która z tych książek z mojego book haulu spodobała Wam się najbardziej lub po prostu którą już czytaliście lub chcecie przeczytać. A co? I co? <laughs> Ja się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć.